Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani przyjaciele. To będzie jak zwykle kiepski komentarz do zupełnie niekiepskich czytań na wspaniałą niedzielę 21 zwykłą. A więc pierwsze czytanie to jest z Księgi Jozuego, rozdział 24, wersety 1, myślnik 2a, 15, myślnik 17, 18b. Jozue mówi, no to zastanówcie się do narodu, komu będziecie służyć, czy Bogom, czy Bogu. No, w tamtych czasach, 13 stulecie przed Chrystusem, to było wezwanie do monolatrii, nie do monoteizmu. Monolatria polega na tym, że no jest ok, politeizm, jest wielu bogów, ale my, Żydzi, my, naród wybrany przez Boga, służymy tylko naszemu Bogowi. Naszemu Bogowi służymy dlatego, że nasz Bóg jest lepszy i mocniejszy. Mniej więcej chyba w VI wieku przed Chrystusem, po niewoli babilońskiej, czasy Jeremiasza i później, oni już rozumieją, że nie ma wielu bogów, nie ma politeizmu, tylko jest jeden Bóg i jak raz ten nasz. Hurra! 100 lat później chyba dojdą do tego filozofowie greccy, Sokrates, Platon, Arystoteles. No i zarówno Grecja filozoficzna, jak i Żydzi poniosą ten monoteizm już dalej, tak więc chrześcijaństwo będzie miało już grunt przygotowany. Istnieją oczywiście dalej kulty pogańskie, kulty światowe, więc zawsze to pytanie, komu służymy, czy służymy Bogu chrześcijan, Jezusowi Chrystusowi, czy innym bogom, pozostaje aktualne. Ale od XIX wieku, a właściwie od końca XVIII wieku, od nieszczęsnej rewolucji francuskiej, 14 lipca 1789 roku, zapanowuje nowy kult. Jest to kult szatański, satanistyczny, albowiem jest to kult, który wyrzuca Boga, abortuje Boga. Jest to kult ateistyczny, a nawet antyteistyczny. Jest to kult rozumu. Religia rozumu, racjonalności świata, rozumności świata, religia, kult rozumu ludzkiego, wszystkich rozumów razem wziętych. Ogólnie kult człowieka na miejsce Boga, czyli stara pieśń z raju, pieśń węża z raju, bez Boga do proga. Marks poczyni kult pewnych prawideł rozwoju społecznego, czyli teza, antyteza, synteza, konieczność rewolucji, nieuchronność tych procesów.
Potem to wszystko przejdzie w kult proletariatu, w dyktaturę proletariatu, a następnie wraz z rewolucją seksualną zacznie już dotyczyć nie kwestii politycznych, społecznych, ale kwestii natury ludzkiej, natury małżeństwa, rodziny, natury ciała ludzkiego, natury świata tego, natury seksualności, płci, natury życia w ogóle, po co ono, natury śmierci i tak dalej. A więc będzie to modelowanie świata po nowemu, to jest nowa próba nie tylko nowego kultu, ale też nowego stworzenia świata, nowego porządku światowego. A więc pytanie jak najbardziej aktualne, komu będziemy służyć? Dlaczego warto służyć Bogu? Może inaczej, dlaczego nie warto służyć innym bogom? No bo są kiepscy, no bo to są szatani, to są biesy. Dlaczego nie warto służyć sobie? Nie no, kradzież, masturbacja, pijaństwo i inne coś dają. A więc służąc sobie i aplikując sobie, do czegoś dochodzisz. No ale to jest tymczasowe, to jest póki co. A nas interesuje nie tyle póki co szczęście, czy jakiś komfort, czy jakiś orgazm, czy jakieś coś, ale nas interesuje nie póki co, ale na wieki wieków. Na zawsze. A nie póki co, nie tymczasowo. Dlatego należy zdyskredytować kult samego siebie, ponieważ jest on króciutki. Ma krótkie nóżki i szybko się kończy. Zaraz powiem, dlaczego warto służyć Bogu, ale w ogóle dlaczego katechizm mówi, że Bóg stworzył człowieka, aby człowiek mu służył. Nawet moi znajomi przysłali mi teraz na WhatsAppie takie pytania. No tyle już ich prowadzę w tych grupkach, srubkach, a oni jeszcze mnie potrzebują. A ja już bym chciał zwinąć swój namiot, a widzę, że jestem jeszcze potrzebny, bo się pytają. Pytają się, dlaczego właściwie Bóg chce, żebyśmy mu służyli. No tam zasadniczo tylko dlatego, żebyśmy po prostu byli, żebyśmy podeszli do Niego, żebyśmy byli ku Niemu zwróceni, a nie ku jakimś wujkom i nie ku sobie, no bo wujek to wątpliwa sprawa, czyli szatan. Nie? I ja sam to także wątpliwa sprawa, no na manowce, na manowce. Natomiast Bóg wie, że jak zaczniemy służyć Bogu, no to już się przyłączymy do Niego, już będziemy jakoś z Nim powiązani, no to tam już się uda nas jakoś uchronić i ubogacić.
Czyli to jest ukierunkowanie nas. No patrzcie się na mnie, chłopaki, dziewczyny, służcie mnie. No ale dalsza sprawa, no Bóg chce, żebyśmy Mu służyli, ponieważ On nie tylko chce, żebyśmy byli jak gdyby podłączeni do Niego, ale też chce, żebyśmy zasłużyli na nagrodę. On mówi tak, słuchajcie, ja jestem sprawiedliwy, ja nie mogę przestać być sprawiedliwy, dlatego jak nie będziecie mi służyli, to ja nie dam rady was nagrodzić, no bo za co? To nawet nie szatan się mnie spyta za co, ani nie Matka Boska, tylko spyta się moja sprawiedliwość. Ja, Bóg, sam siebie zapytam i przepytam i wypytam, za co ja nagradzam. No więc chłopaki, dziewczyny, no ogarnijcie się jakoś, zacznijcie mi służyć, żebym mógł was sprawiedliwie nagrodzić według swojej sprawiedliwości, bo inaczej nie dam rady. No, pęknę, ale nie dam rady. No, oprócz tego Bóg przez to, że Mu służymy, no, uczy nas pokory, będzie nas uczył miłości potem. No. I to już są te nagrody, bo człowiek pokorny już zaczyna czuć świeżość i lekkość życia, lekkość oddechu, pokorny. Pokorny jest lekki, pyszny jest ciężki. A gdy jeszcze służąc uczy się coraz bardziej, widzi, że służba daje więcej niż branie. Dawać przewyższa brać. I wtedy zaczyna mieć większą radochę. Nawet nie od Boga, tylko z samej logiki, dynamiki tych zjawisk. Zjawiska służby, zjawiska miłości. Że miłość smakuje bardziej niż miłość własna. Miłość siebie. Ona jest mniej smaczna. Miłość prawdziwa to jest służba i ona daje uskrzydla. Ona daje sensy. No i wtedy właśnie Bóg może nas też nagrodzić. I psalm, który teraz następuje, 34, to pokazuje te nagrody, bo oczy Pana zwrócone na sprawiedliwych, uszy otwarte na ich wołanie, a wobec złych nie. Potem Pan słyszy wołających, ratuje, jest blisko, ocala, wybawia, czuwa, odkupia i chroni. I wiele, wiele jeszcze innych czasowników przyjemnych dla nas. No więc to jest interes. Bóg wcale nie potrzebuje naszej służby, bo On jest w pełni nieskończenie szczęśliwy i w pełni nieskończenie syty. To my potrzebujemy tej służby. Jakby co? Jak mówi moja przyjaciółka, jakby coś.
Naśladując inną jeszcze przyjaciółkę. Ok, przechodzimy do Efezjan 5,21-32. No to jest o miłości małżeńskiej. Kobiety róbcie to, mężczyźni róbcie to w małżeństwie. A więc gdy przychodzimy do Boga służyć, to życie jest bogate w różne aspekty, przestrzenie, niuanse. No i okazuje się, że ta służba Bogu dotyczy wszystkich aspektów życia, między innymi małżeńskiego. No i Bóg tutaj w związku z tym mówi, chcesz mi służyć, no to proszę robić to i to i to. I co się okazuje, że ty, mężu, rób wszystko dla żony, a ty, żono, rób wszystko dla męża. Nie wchodząc w detale, promujcie drugą postać, a nie siebie. Tak jak ojciec promuje drugą postać, a nie pierwszą. W Bogu, w Trójcy. No i pozostałe osoby podobnie naśladują ojca. Bo nie muszą naśladować, bo to jest ta sama dynamika miłości, bo to jest ta sama miłość. No tak więc chodzi o to, że Bóg daje instrukcję na służbę Jemu, gdy chodzi o... I jednym z tych aspektów służby Bogu jest służba ludziom. To jest jedno i to samo. Nie dogodzisz mnie, mówi Bóg, jeśli nie dogodzisz swojej żonie. Zrozumiałeś? No więc noś ją na rękach, jeżeli chcesz, żebym ja cię nosił na rękach. Ustępuj jej, jeśli chcesz, żebym ja ustępował tobie. Przebaczaj jej, jeśli chcesz. Całuj ją, jeśli chcesz, żebym ja całował ciebie. Pocieszaj, promuj, promuj żonę. Noś na rękach i tak dalej. Mężczyzna jasne, że ma rządzić w najważniejszych sprawach, to on podejmuje decyzję i w najważniejszych momentach on oddaje życie, jakby coś się stało. Ale gdy już oddał życie, gdy już zdecydował, że mieszkamy w Polsce, a nie w Anglii i że tu, w tym mieście, a nie tam, i że ja pracuję, a ty rodzisz dzieci, załóżmy, albo też pracujesz, to wszystkie inne decyzje, no a i te są po konsultacjach z żoną, ale jednak ostatnie słowo należy do męża. To we wszystkich innych decyzjach moim zdaniem rządzi już żona. Żeby była szczęśliwa, żeby było tak, jak ona chce. Nie, kochana, będzie tak, jak ty chcesz. No i to jest fajne. To jest dżentelmeńskie, to jest rycerskie, to jest okej. Mówię jak jest. Piotr Kurkiewicz. Max Kolonko. Okej, nuda. Przechodzimy do Jana 6, 54.60-69. Pan Jezus mówi, musicie jeść moje ciało, krew. Niektórzy mówią i odchodzą. Pyta się apostołów, a Piotr w imieniu wszystkich mówi, Panie, a dokąd?
Okazuje się, że te relacje z Bogiem też, ten aspekt służby Bogu, czyli bezpośrednia relacja z Bogiem, też jest zaprojektowana przez Boga. Oczywiście możemy mieć swoje widzimisię, możemy mieć swoje widzimisia, swoje projekciki, srociki, ale to będzie kulą w płot i strzał w kolano, summa summarum. Na wszystko jest projekt Boga. Na najmniejsze duperele i detale jest projekt Boga. I On wymaga od człowieka, żeby znał swoje miejsce, żeby znał, wiedział, kim jest, że jest nikim. Jestem niki. Mów mi niki. Jestem nikim, mów mi niki. Jesteśmy nikim. Dlatego tylko Jego projekt, tylko tak jak On chce. Stąd jeśli Bóg życzy sobie, żebyśmy otwierali buzię, klękali, ewentualnie otwierali buzię i przełykali coś, co On nazywa swoim ciałem i swoją krwią i wierzyli, że to jest Boże ciało i Boża krew, że to jest Bóg, który nam się aplikuje w tak śmieszny, dziecinny i dziwaczny sposób, kompromitujący Jego i nas i całą naszą religię, no to cóż, mówi się trudno i otwiera się pyszczek. Protestanci tego nie umieją, bo są pyszni, bo są zadufani, bo przestali myśleć. Nie no, ogólnie oni są lepsi od nas, przecież płacą dziesięcinę, dają też dziesięciny swego czasu, służą, są aktywni, tutaj przeglądają pisma, kochają, starają się nie grzeszyć, są wysoce etycznie. Nie no, w ogóle uwielbiają Boga, są żywi, nie tacy śpiący jak my, katolicy czy prawosławni. My to takie nic. Tylko ten jeden myk, że jesteśmy w tym pokorni, że otwieramy pyszczek, a oni nie. I to może się okazać, że to nie jest wcale detal. Cieszę się, że jestem katolikiem, a protestantów zapraszam, żeby się jakoś w tej pyszce i ignorancji i zadufaniu w swoim projekcie religijnym ogarnęli, bo nie warto, bo warto. Dzięki.